Uuu!
Jeszcze więcej! Jeszcze więcej!
Jeszcze więcej! No coś jest na śmiecie.
No lamusy!
O! Jeszcze więcej! Głupi jestem. Boże, jak tam jest jasno po prostu. Gdybym u nich był, to po prostu bym yy, czuł się, jakbym na słońcu był. Takim jasno.
Jeszcze!
Jeszcze! Koniec!
Jaki gówno.
Nie no. Koniec zrobiliście.
Kurde, no kurde.
No nie mogę po prostu.
Jeszcze raz!
Dawajcie! Co z piekarnika?
Jeszcze jedna! Jeszcze jedna!
Dawajcie!